Coś jest kretyńskie, niepraktyczne, oparte na jakiś nie wiadomo na czym, czy to będzie władza, rząd, czy bank, czy biznes, korporacja, to co oni wyprawiają, przecież oni pojęcia nie mają, co się dzieje, a w końcu jakby nie było, każda ryba psuje się od głowy. Czyli za wszystko winę ponosi, odpowiedzialność ponosi ten najwyżej, ten CEO, bo on powinien wiedzieć, co się dzieje niżej. Więc coraz bardziej będzie widać takie pęknięcia, tak jak na tej ścianie. Coraz bardziej będzie się to działo i będzie wyprostowywane. Więc z tymi cofającymi się planetami, Jowisz się już cofa, Pluto, Saturn w tym miesiącu. Jak się zaczną tak po kolei wszystkie cofać, słuchajcie, no to właśnie wtedy jest okularki różowe z oczu i teraz widzimy dokładnie, co się dzieje. Prawdę odkrywamy. No to jest właśnie do 2025 roku. <laughs> Nasza rzeczywistość będzie zupełnie inna i teraz dopiero tatusia wizja dla mnie, którą mi pokazał, jest zupełnie jasna. Idziemy do nowej rzeczywistości, więc tu się nie ma co chwytać chyba, no, że naprawdę się wierzy w to, co się robi i w co się idzie. To ja nikomu nie powiem, co robić, ale powiem jedno, że nie ma co się rzucać na wszystko, co najdroższe, bo minimaliści mówią, ok, po co te wszystkie domy wielkie? Je trzeba ogrzać, je trzeba ochłodzić, płacić wysokie podatki, kiedy w nich może mieszka trójka ludzi. A potem dzieci odchodzą na studia, jest tylko dwójka. Po co mieć pokój jadalny? No już teraz ta moda chyba trochę mija. Wszyscy musieli mieć pokój jadalny, to było specjalne pomieszczenie, gdzie ustawiało się stół i krzesła. I komodę może jakieś na te różne naczynia, które też kiedyś były modne, że kupowało się na 12 osób i musiało być posrebrzane, pozłacane i nie wiadomo co jeszcze, że nawet nie można było włożyć do umywarki, tylko trzeba było ręcznie wszystko robić, bo to złotko mogło się zetrzeć. Wydawało się takie pieniądze i albo użyło się raz w roku, albo i nie, bo nikt nie chciał tego ręcznie myć. A ta przestrzeń, gdzie stół stoi, owszem, można się popisać, że to się ma, ale w końcu wszyscy jedli w kuchni przy wielkim, okrągłym stole i się tam najlepiej czuli, nikt nie chciał tam pójść i usiąść. I stało się to zbyteczne. Te wielkie dwupiętrowe, trzypiętrowe pokoje, a w końcu są tylko ze cztery sypialnie, przyjeżdżają goście, nie ma ich gdzie położyć. Więc wreszcie okazało się, że to, co robione było na popis, Było za trudne do utrzymania, było bez sensu, bo za te pieniądze lepiej gdzieś pojechać, coś zobaczyć, zwiedzić, wyjść na obiad, na kolację częściej, zwiedzić świat, a nie trzymać się takiego domu. Teraz już coraz bardziej popularne są malutkie, najmniejsze domeczki. <laughs> Gdzieś w ciszy, w spokoju. Mnie się marzy malutki domek z malutkim ogródkiem w miejscu, gdzie jest ciepło. To jest moje marzenie. To jest to, czego ja pragnę. I ludzie właśnie to są przebudzeni, którzy tak myślą. Ci, co nie są przebudzeni, ciągle im się jeszcze marzą pałace i wielkie samochody, wielkie łodzie i samoloty. A potem może być różnie. Czy faktycznie dadzą rady to opłacać? Czy faktycznie dadzą rady to sprzedać? I mówiąc o sprzedaniu, słuchajcie, ja mam pierścionek zaręczynowy, którego chcę się pozbyć, sprzedać. Ten pierścionek pewno jest wart około 30 tysięcy dolarów. Czy wy wiecie, że ja nie wiem, jak się tego pozbyć? Jak to sprzedać? <laughs> Dlatego, że, a piękny, ja bym najchętniej to nosiła, ten pierścionek, żeby nie to, że to zaręczynowy był po małżeństwie, po wszystkim, dziękuję, do widzenia. Ponieważ to jest, już kosztuje jakieś pieniądze, więc co z tym zrobić? Co z tym dalej zrobić? Robiłam różne poszukiwania, nie mam pojęcia. Teraz millenials, czyli w wieku mojego syna, mój syn ma 36 lat, więc właśnie ta grupa ludzi, krótko mówiąc, mogą być w wieku mojego dziecka, więc może i wy macie kogoś takiego, czy macie w rodzinie. Millennials, oni zupełnie już na wszystko inaczej patrzą, oni są praktyczni, oni nie myślą kategoriami rodziców. Dlatego są pokoleniowe problemy. To wy możecie być młodzi właśnie, słuchacie, jesteście millennials. I mówicie, ja tam nie chcę żadnego diamentu, chociaż one są cenne, ich jest coraz mniej, dlatego są droższe, coraz bardziej. Niemniej jednak, po co wydawać takie pieniądze? Zupełnie inny pogląd, zupełnie inaczej się myśli, słuchajcie, a to nowe pokolenie, tak zwane pokolenie Z, Jeszcze zupełnie inaczej. Ja już portrety robię dla tych dzieci. To dopiero będzie konkretne, o czym my mówimy, te zmiany na Ziemi. Co, jak i dlaczego. Będziemy kiedyś mówić o tym trochę więcej. Więc idziemy w zupełnie nowym kierunku. I dobrze o tym wiedzieć, bo czy podejmujecie się nowej pracy, czy otwieracie biznes, czy kupujecie dom, samochody i co tylko, niech wam przyświeca ta wizja, którą mi pokazał mój tata. I te planety, które pokazują już wyraźnie w astrologii, szykują się duże zmiany. Nie ma tutaj wystrzałowych nie wiadomo czego robić, zadłużać się, zapożyczać strasznie i potem pracować ciężko na to, żeby spłacić albo sprzedać duszę swoją, <laughs> w cudzysłowie oczywiście, żeby zarabiać i za wszelką cenę, bo muszę się utrzymać, bo muszę utrzymać ten dom, bo muszę opłacić ten samochód, bo muszę opłacić tę łódkę i coś tam jeszcze nie wiadomo co. Time, chciałam powiedzieć, czas naprawdę bardzo, bardzo spojrzeć na życie i na rzeczywistość z praktycznego punktu widzenia. Żeby potem nie dostać nerwicy czy zawału serca, bo to nie idzie tak, jak potrzeba. Bo to nie jest tak, jak potrzeba. Okay? Bo muszę teraz się zaharować, zestresować, żyć w nerwach, nie spać po nocach, jak ja to wszystko utrzymam. A jak będą następowały te zmiany, to od razu wam powiem, że będzie to ciężko sprzedać. Bo wszyscy zechcą żyć taniej. Więc tych olbrzymów się pozbyć później życzę dużo szczęścia. Bo to będą zmiany globalne, a nie tylko w jednym kraju czy na jednym kontynencie. Więc warto o tym już pomyśleć, kochani, dzisiaj. Więc ja z tego punktu silence, tej ciszy, to chciałam wam powiedzieć, że o was pamiętam, kocham was, kochani, i pragnę ukierunkować we właściwym, no, żebyście szli we właściwą stronę. A dlaczego, co to jest ta silence, będzie i ta cisza będzie odpowiedziane, bo to naprawdę jest dla nas wszystkich. Będzie bardzo ciekawe i czytanie, i to, co będzie w książce, i potem w kartach anielskich. No naprawdę, jedno chyba z najlepszych, jakie kiedykolwiek były, ja tak myślę. Także, kochani, buziaczki, uściski i do kolejnego razu.